Chwała Panu Bogu. Bracia i siostry, chciałbym na samym wstępie przekazać wam bardzo serdeczne pozdrowienia ze zboru naszego zabrzeńskiego. Cieszę się, że mogę razem z wami przeżywać ten wspaniały czas i doświadczać kolejnego dowodu Bożej troski o Jego lud, bo powoływanie kolejnych braci do służby jest dowodem troski Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa o swój lud. I dzisiaj właśnie jesteśmy tego świadkami. Kiedy dwaj wasi bracia, których znacie, którzy przecież już od pewnego czasu usługują tu wam, usługują między wami, oni będą wprowadzani w ten okres próbny jako pasterze. Po jakimś czasie jeden z nich zostanie przez was wybrany jako ten pierwszy, a drugi jako jego pomocnik, współpracownik, zastępca. Więc bracia i siostry, chciałbym przejść do Bożego Słowa i odczytać kilka fragmentów, które mówią o tym, jak bardzo Bóg troszczy się o swój lud. On kocha swój lud, dlatego że nabył go tak wielką ceną świętej przelanej krwi. Wiecie, to jest wartość niesamowita. Tych, których nabył, zapłacił za nich śmiercią swoją przelaną krwią. Przejdźmy do Słowa Bożego, do drugiej Księgi Mojżeszowej. W trzydziestym piątym rozdziale czytamy oto takie słowa. Od trzydziestego wersetu i poniżej. I rzekł Mojżesz do synów izraelskich: oto Pan powołał imiennie Besalela, syna Uriego, syna Chura z plemienia Judy, i napełnił go Duchem Bożym, mądrością, rozumem, poznaniem i wszechstronną zręcznością w rzemiośle, pomysłowością w wyrobach ze złota, ze srebra i miedzi, w szlifowaniu drogich kamieni do oprawy, w snycerstwie i we wszelkiej artystycznej robocie. Dał mu też zdolność nauczania jemu i Oholiabowi, synowi Ahisamacha z plemienia Dan. Napełnił ich umiejętnością wykonywania wszelkich prac rzemieślniczych, rzeźbiarskich i hafciarskich, w fioletowej i czerwonej purpurze, w karmazynie dwakroć barwionym, w bisiorze i w tkaninie sporządzania wszelkich rzeczy i obmyślania wszelkich wzorów.
Niech wtedy Besalel i Oholiab i wszyscy zręczni mężowie, którym Pan dał mądrość i umiejętność, aby umieli wykonać wszelką pracę potrzebną do służby w świątyni, zrobią wszystko, jak rozkazał Pan. Bracia i siostry, jest tutaj opis powołania przez Boga do budowania przybytku tych dwóch mężów. To jest, wiecie, taki piękny obraz, przykład do tego, że również i w tym nowym przymierzu Pan Kościoła, Jezus Chrystus, także powołuje, troszcząc się o to, aby On był budowany, żeby wzrastał i był przygotowany na spotkanie z Nim. I dzisiaj była również ta wzmianka z listu do Efezjan, że On pragnie, aby był bez zmazy i bez skazy, czyli troska Pana Jezusa idzie w tym kierunku, aby przygotować swój Kościół, swoją oblubienicę. I tutaj czytaliśmy, że Pan Bóg powołał Besalela i Oholiaba. Powołał ich i wyposażył, uzdolnił. To jest bardzo ważne, że kiedy Pan powołuje do jakiejś służby, to jednocześnie On wyposaża, uzdalnia, żeby ten powołany mógł pracować dla Jego chwały i dla dobra Jego narodu. I tutaj czytaliśmy, że ci dwaj mężowie zostali uzdolnieni do wszelkich prac, zostali napełnieni Duchem Bożym, mieli też zdolność nauczania. Wy najlepiej znacie brata Adama, brata Rafała, ale przypuszczam na tyle, ile ich znam, że mają także od Boga wiele zdolności i darów do tego, aby usługiwać, bo przecież też dlatego ich wyście zaakceptowali, ich y, powołanie i gotowi jesteście nadal modlić się o to, aby byli dalej między wami i służyli wam. Tak zrozumiałem i tak się dzieje. Jest też świadectwo Ducha Świętego, także to wszystko wskazuje na to, że to jest cudowny Boży plan, aby zbór wzrastał, żeby imię Pana Jezusa było uwielbione. Kiedy czytałem ten fragment w domu, zwróciłem uwagę na to, że oni otrzymali też zdolności do tego, aby też szlifować te drogie kamienie, ażeby je przygotowywać do tego, gdzie miały one tam być umiejscowione, a między innymi też na szacie kapłanów. Był ten napierśnik, o którym czytamy w dwudziestym ósmym rozdziale tej drugiej Księgi Mojżeszowej.
I również tam na napierśniku było dwanaście kamieni, cennych kamieni oprawionych w złote ramki. I te kamienie, każdy z nich symbolizował kolejne pokolenie, czyli dwanaście pokoleń. A więc te kamienie obrazowały ludzi, bardzo cennych ludzi, bo te drogie kamienie oprawione w złoto, one obrazują nam, pokazują nam wielką wartość człowieka, którego Bóg pokochał. I tutaj również, kiedy czytałem to, zwróciłem uwagę na to, że jest podkreślone, że mieli tą też umiejętność w szlifowaniu drogich kamieni. Czyli tak rozumiem, że Pan Bóg używa też swoich sług, swoje narzędzia do tego, aby zbór pański, Kościół był budowany, żeby członkowie byli szlifowani, kształtowani, przygotowywani. Oczywiście Duch Święty używa właśnie tych, których Pan powołał, ażeby ta praca się rozwijała. I również tu, jeśli chodzi o te cenne kamienie. Bracia i siostry, kamień, zanim będzie cenny i będzie znajdował się, miał się znaleźć na napierśniku, na sercu kapłana, to on musiał być wydobyty z ziemi. Często może gdzieś z głębokiego dołu, z błota można symbolicznie powiedzieć, ze skał. Trzeba było kopać, żeby wydobyć. I on w swojej pierwotnej wersji nie był taki piękny, ale trzeba było go wyszlifować, tak jak szlifuje się diamenty i diament szlifowany nazywa się brylantem i on ma niesamowitą wartość, jest piękny. I wierzę, że również Boże działanie zmierza w tym kierunku poprzez tych, których Pan powołuje jako swoje naczynia, swoje narzędzia, ażeby przygotowywać wiernych do służby, żeby przygotowywać do tego, aby byli dojrzali w wierze. I kiedy przechodzimy do Nowego Testamentu, bardzo podobne słowa są zapisane właśnie w tym liście apostoła Pawła do Efezjan, znanym fragmencie, czwarty rozdział, czytamy od jedenastego wersetu. I On, czyli Pan Jezus, ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej, Abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu, lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało, spojone i związane przez wszystkie, wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. Zauważcie, jak podobne są opisy. Tutaj w tym liście Pawła do Efezjan są zawarte słowa mówiące o trosce Pana Jezusa o swój Kościół, a zbór jest cząstką Kościoła. A więc ta troska przejawia się w tym, że On, czyli sam Pan Jezus Chrystus, powołuje, a bracia rozpoznają, zbór rozpoznaje. Pan powołuje, a właśnie zbór rozpoznaje, do jakiego dzieła są przeznaczeni. I On, jak czytaliśmy tutaj, ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, ewangelistami, pasterzami i nauczycielami. Jest pośród tych pięciu służb wymieniona służba pasterska. Służba pasterza, bardzo ważna służba. Pasterz przed Bogiem odpowiada za trzodę pańską, bo trzoda pańska, to jest podkreślone, to nie jest trzoda, to nie jest lud żadnego człowieka, ale to własność Pana Jezusa Chrystusa. Niemniej jednak On zleca tą służbę pasterską tym, których powołał. I tutaj do tych braci, którzy już są między wami pasterzami, ci kolejni bracia będą powoływani, będą włączeni do grona właśnie tych pasterzy, którzy będą odpowiedzialni przed Bogiem. To jest bardzo ważne, ale jest to dowód Bożej miłości o wasz zbór, że kolejne pokolenia młodszych braci przejmują jakby pałeczkę od starszych, aby ta praca się nie zatrzymała, nie stanęła w miejscu, ale dalej mogła się rozwijać. A więc są przygotowywani, są powoływani do tej służby po to, aby też pozostali dochodzili do jedności wiary, poznania, aby dojrzewali duchowo, aby mogli każdy na swoim miejscu służyć tym, do czego Pan ich powołał. Bo to nie jest tak, że służbę w zborze mają tylko pasterze. Ja myślę, że o tym nawet nie ma potrzeby was przekonywać, bo wy wiecie, że każdy, kto narodził się na nowo, to został wszczepiony w to ciało. Każdy ma swoje miejsce i każdy wykonać powinien to, do czego Pan go powołał.
Ale tak jak wspomniałem, szczególną służbą jest służba pasterska. Bardzo odpowiedzialna, ważna. I ci dwaj bracia będą na ten okres próbny wprowadzeni do tej posługi, aby w najbliższym czasie, aby później już błogosławić i modlić się o to, aby w pełni mogli tą służbę czynić. Kochani, kiedy otwieramy też i inne miejsca Bożego Słowa, między innymi list Pawła do Filipian, to był jeden z tych, których Pan powołał do służby apostolskiej. Paweł był tym apostołem wybranym, aby zanieść Ewangelię do pogan, szczególnie do pogan. I czytamy, że zakładał wiele zborów, że troszczył się o tych, których Jezus Chrystus wybrał z tego świata. I on właśnie pisze takie słowa, które zawierają tak piękną treść. Pierwszy rozdział od trzeciego wersetu. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Zawsze, w każdej modlitwie mojej, za wszystkich was z radością się modląc, za społeczność waszą w Ewangelii od pierwszego dnia aż dotąd, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Słuszna to rzecz, abym tak myślał o was wszystkich, dlatego, że mam was w swoim sercu, boście wszyscy wraz ze mną współuczestnikami łaski, zarówno wówczas, gdy jestem w więzieniu, jak i w czasie obrony i umacniania Ewangelii. Albowiem Bóg mi świadkiem, jak tęsknię do was wszystkich serdeczną miłością Chrystusa Jezusa. I o to modlę się, aby miłość wasza coraz bardziej obfitowała w poznanie i wszelkie doznanie, abyście umieli odróżniać to, co słuszne, od tego, co niesłuszne, abyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy, pełni owocu sprawiedliwości przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga. Dałby Bóg, abyśmy, którzy pełnimy służbę jako pasterze, a nie tylko ci, ale każdy z nas, mogli mieć takie myśli, takie pragnienia i chcieli, tak jak apostoł Paweł, na swoim sercu nosić w każdej modlitwie i o każdym czasie braci i sióstr. Bracie Adamie i bracie Rafale, to jest przepiękny przykład dla was, dla nas, aby troszczyć się o Boży lud, aby mieć na swoim sercu, tak jak kapłani, Kapłani, Aaron, jego synowie mieli ten napierśnik, na którym były te kamienie cenne. To symbol właśnie tej troski i pamięci o naród, któremu służyli. I również w tym nowym przymierzu, które zawarte zostało poprzez krew przelaną Pana Jezusa Chrystusa, także pełnimy służbę jako kapłani. Pełnimy tą służbę, aby usługiwać z miłością, nie z przymusu, jak czytamy w liście Piotra, ale ochotnie z miłością. I to dotyczy każdej służby, ale szczególnie służby pasterzy. Ci właśnie pasterze powinni nosić na swoim sercu zawsze każdą siostrę, każdego brata. Ja wiem, że przy dużej ilości członków nie jest to łatwe, jest to trudne, ale Duch Święty jest tym, który często właśnie przypomina nam i wskazuje, kto tak szczególnie potrzebuje pomocy, potrzebuje tej modlitwy i kiedy człowiek poddaje się pod kierownictwo Świętego Ducha, Duch Święty wie, kiedy, w którym momencie, o kogo najbardziej należy bojować. Dlatego też to jest kolejna myśl mówiąca o tym, żeby być otwartym na prowadzenie i kierownictwo Świętego Ducha. Bracia i siostry, ci kapłani, którzy byli powołani przez Boga, a słowa o tym powołaniu Pan przekazał przez Mojżesza, to dotyczyło Aarona i jego synów. Oni właśnie musieli być ubrani w specjalne szaty na cześć i dla ozdoby, a więc to nie były byle jakie szaty, ale specjalne szaty. I można by odczytywać, tu tam było kilka elementów, ale jednym z takich, które chciałbym szczególnie podkreślić, to właśnie był ten napierśnik, to były te naramienniki, tam jest mowa o tym, z kamieni onyksowych. Na jednym sześć było wypisanych pokoleń i na drugim ramieniu, na tym kamieniu onyksowym kolejnych sześć pokoleń. I to również jest piękny taki przykład i wzór tego, że ci kapłani mieli jakby nosić potrzeby, ciężary swojego ludu na swoich ramionach. W Nowym Testamencie czytamy, że mamy nosić ciężary jedni drugich, a więc to również jest pewnym obowiązkiem nas jako braci, sióstr, a szczególnie pasterzy zboru, aby nosili. Te napierśniki, tak jak wcześniej wspomniałem, wskazują na to, aby na sercu mieć zawsze Bożą własność tych, których Bóg wybrał z tego świata. Jest tam też mowa o zawoju i o diademie, o tym, o tej takiej koronie wypisanej, poświęcony Panu. Wiecie, to są takie bardzo ważne elementy ubioru. Ten ubiór musiał być przyzwoity. Nawet nie mogły kostki nóg się odkrywać. Czytamy, że taki kapłan, kiedy wchodził do góry, on wchodził nie po schodach nawet, ale po takiej pochylni, żeby nie podnosić wysoko kolana, nie odsłaniać swoich nóg. To nam pokazuje na to, że Bóg oczekiwał od kapłanów pełnego przygotowania i przyzwoitości, i w sensie duchowym, jak i dosłownym. Też i ten ubiór, jaki nosimy, powinien również być przyzwoity i stosowny do okoliczności, do służby. I to wszystko ma znaczenie. Ma znaczenie, abyśmy mogli przynosić Bogu ofiary jakie? Miłe i przyjemne. Apostoł Piotr zapisał te słowa w swoim pierwszym liście, również słowa znane, ale słowa, o których warto sobie przypomnieć przy takiej okazji. To jest drugi rozdział i od czwartego wersetu. Przystąpcie do Niego, do kamienia żywego, przez ludzi wprawdzie odrzuconego, lecz przez Boga wybranego jako kosztowny, i wy sami, jako kamienie żywe, budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Zauważcie, apostoł Piotr, pełen Świętego Ducha, daje naukę taką, że ci wybrani przez Pana, wykupieni krwią, o którym, o którym to fragmencie już dzisiaj była poczyniona wzmianka, że ci odkupieni, oczyszczeni krwią z marnego postępowania, oczyszczeni z grzechów, mają budować się w kapłaństwo święte i składać duchowe ofiary przyjemne Bogu. I nawiązując do wyglądu, do szat kapłana, tego, który pełnił służbę w przybytku, później świątyniu, również kapłani tego nowego przymierza również mają być ubrani. Jak mają być ubrani? Tak jak wspomniałem, nie tylko chodzi o zewnętrzny ubiór, ale także i ten duchowy ubiór. I chciałbym odczytać z listu Pawła do Kolosan. Tam jest mowa o tym, w jaki sposób należy się ubierać i co powinien mieć sługa Boży ubrany na siebie. Trzeci rozdział listu Pawła do Kolosan I czytamy takie słowa od dziesiątego wersetu. A przyoblekli nowego, który się odnawia ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył. W odnowieniu tym nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, cudzoziemca, Scyty, niewolnika, wolnego, lecz Chrystus jest wszystkim i we wszystkich. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani, serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość, znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. A ponad to wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości, a w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie, we wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie, w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Bracia i siostry, ja myślę, że tak jasno jest tu napisane, w co powinien być ubrany Boży sługa, szczególnie pasterze zboru. Bracia, pamiętajcie o tym, niech Bóg pomoże wam, nam wszystkim, abyśmy mogli być w sposób właściwy, godny, przygotowani i wypełniali służbę, do której Bóg nas powołał. I niech Święty Duch wypełnia, prowadzi, niech obdarza dalej tą mądrością, która jest potrzebna do wypełnienia tego zadania i tej służby. Bracia i siostry, za chwilę będziemy chcieli się modlić, aby Pan Bóg też przygotował i błogosławił braci wraz z ich rodzinami, by w tym okresie mogli w pełni przygotowani być do podejmowanej służby, bardzo odpowiedzialnej, bardzo ważnej służby, gdzie nieraz zderzamy się z różnymi problemami i z oskarżeniami i krytyką, kiedy trzeba naprawdę mieć wiele miłości, wiele cierpliwości, aby zachować postawę godną Bożego Pasterza. To jest niezwykle ważne, potrzebne i modlitwa zboru jest potrzebna tutaj i jest właściwe podejście również członków zboru. Ale myślę, że tak bardziej szczegółowo o tym będziemy mówili, kiedy przyjdzie ten czas wprowadzenia już bezpośrednio do tej służby.
Chciałbym, bracia i siostry, raz jeszcze was zapytać, czy gotowi jesteście się modlić o waszych braci, których znacie, brata Adama i brata Rafała. Czy jesteście chętni i gotowi? Amen. Niech was Bóg błogosławi. Ale również ważną rzeczą jest modlić się za ich żonami, za ich dziećmi, czyli za ich rodzinami. Dlatego, że nie są pasterze oderwani od swoich rodzin. Tak bardzo wiele zależy od tego, jak żyją w małżeństwie, jak żyją w rodzinie. Dlatego również rodzina potrzebuje takiej modlitwy. Proszę was bardzo o powstanie, bracia i siostry.